Whispers in my mind are slowly drifting by.
A co ty ubrałeś zimową czapkę, bo co, bo będziesz pił piwo bezalkoholowe, to co, żeby procenty nie uciekły?
Bo...
Tam nie ma procentów.
Nie, bo piwo... Zobacz, jaka temperatura odpowiednia.
No właśnie, zaznaczamy, to jest piwo, bo wiele ludzi, wiele kobiet, wielu mężczyzn
To jest piwo. Tak. Ale nie ma piany na dwa palce.
nie ma piany na dwa palce, jest to piwo. My jesteśmy normalni.
Tak. Dlatego jesteśmy normalni, pijemy dzisiaj piwo bezalkoholowe.
Co nas do tego zmotywowało? Nie tak dawno podczas naszego krótkiego urlopu i Wąs, i ja zwiedziliśmy Lubelszczyznę. Lubelszczyzna jest ojczyzną perły. Bardzo dobre piwo. Spacerując po Starówce, po Alei Krakowskiej Lublina, wypiłem mnóstwo piwek i stwierdziliśmy, że to jest dobry moment, skoro okazało się, że ono nas nie gryzie w gardło, że nam nie rośnie w ustach.
No nie. Znaczy nie mówmy, że to może nas nie gryźć.
Wszyscy mówią, że piwa bezalkoholowe są B.
Ale przestań, Michał, nie mów takich rzeczy, bo pamiętam, jak wracaliśmy z jednej podróży i kupiłeś dwa Heinekeny, które były lodowate, popijałeś się ze smakiem niesamowicie, ale ja już w pewnym momencie nie mogłem wytrzymać.
F. Nie no, nie no.
I powiedziałem ci jedno, Michał, spójrz na tą puszkę.
Ale smakowały dobrze.
No smakowały dobrze.
Ale były zimne, były zimne, to było najważniejsze.
No tak. Powiemy wam, które z tych 8 piw bezalkoholowych najbardziej nam smakuje, a te, które po prostu trzeba omijać szerokim łukiem.
Blind test tak zwany.
Znaczy wiemy, że to jest piwo, wiemy, że nie ma alkoholu, ale nie wiemy, jaka to jest marka. Jest to Argus, jest to Łomża, jest to Lech, Heineken, Okocim, Tyskie, Żywiec i Zatecki Lezak tak zwany. Czym chata bogata? Jedyneczka, moi drodzy. Kolor taki, jak powinien być, czyli po prostu mocz. Mocz, kwiaty, bujne, jarzębina, czuję lato, wiosnę, jesień, zimę, wszystko naraz. Przejdźmy do degustacji.
Nie mam chyba punktu odniesienia, bo nie zdarzało mi się pić piwa bezalkoholowego, ale ma posmak kwiatowy, to prawda.
Nie ma w ogóle, zero goryczki.
No właśnie ma goryczkę.
Ma? Poczekaj, muszę sprawdzić, bo... Jest lekka goryczka, ale słodu nie ma. To jest...
Na pewno jest mało procentów, to musimy sobie powiedzieć wprost.
Ale to widzieliśmy już wcześniej, no.
Jako napój. Czuję się jak byłbym kot potrącony przez samochód. On wyskakuje spod samochodu, otrząśnie się. Ja jestem w tym momencie, że jeszcze się nie otrząsam. Jeszcze jestem pod samochodem.
Zobaczymy jak konkurencja.
Nie wiem za bardzo, jak mam to ocenić.
Na razie jeszcze nie oceniaj, no.
Było zimne, było rześkie, to mogę zaznaczyć. Znaczy, żeby...
Wszystkie leżały na najniższej półce w lodówce dłuższy czas.
Rześkie się S przez S czy Z pisze?
Zi jak Ziobro. Numer 2.
Number 2.
Number 2.
O Jezu, inaczej pachnie.
Zapach fatalny.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Mokry karton, skarpety.
Ta, czekolada.
Mhm.
Niedobre.
Fatalny.
Z panem już nie rozmawiam, dziękuję.
Smak daleki od pianina. Pianina. O Jezu.
Number 3.
Może trzeba przepłukać usta jakąś wodą.
O Jezu! Weź to powąchaj! Weź to powąchaj! <laughs> Co to jest?
Spielberg. Kurwa, kolej po kurczaku.
Co to jest? Odrażający.
O Jezu. Lepiej smakuje jak pachnie?
O kurwa. Powiem tylko tyle. Absolutny dramat.
O Jezu.
To jest totalne ścierwo.
To pachnie ładnie.
Czwóreczka. Bardzo ładny zapach. Wyczułaś.
Dziewczyny na Nowym Świecie o 21:00.
Uuu. Mocno kwiatowy.
Smakuje jak dziewczyny na pierwszej randce.
Jako napój. Fajna rzecz.
Pyszne.
Bardzo dobre.
Nie piłbym piwa, bo jestem kierowcą, na przykład.
To takie coś bym chciał wypić.
Co możemy do tego zagryźć? Nie możemy nic, bo mamy ogórki, ogórki nie pasują.
Michał, zobacz, jak nam dobrze idzie. 4 już przetestowaliśmy i ile już rzeczy się dowiedzieliśmy. Mambo number 5. W moim już jest ta mucha jedna się utopiła, to znaczy, że chyba jej nie smakowało.
Nie pachnie dobrze.
Nie pachnie dobrze.
Też jak kurczak. Ta, mokry karton. I to taki falista tektura tak zwana.
No. Mhm. Kwaśny. Przypomina piwa.
Nie smakuje mi.
Nie piwny zupełnie.
Smakuje tak po prostu jakiś dziwny napój z czegoś. Pachnie jak dziewczyny na Nowym Świecie o 4:40.
Number 6. Michał, może się jak się stukniemy, to będzie lepiej. Zdrowie na budowie.
Ojej, pachnie ładnie.
Pachnie jakąś taką cytryną.
Jak Ludwik cytrynowy.
Ludwik cytrynowy, no. W smaku trochę z cytrusem, jakby tak trochę miodem trochę.
Dobrze smakuje. Odbija się też dobrze. Byliśmy w El Fuego. Olaf, którego oczywiście pozdrawiamy, mówił nam, a rozmawialiśmy a propos kebabów. Jeżeli kebab, zjesz kebab i on ci się odbije i dalej ci to smakuje, to znaczy, że to był dobry kebab.
Tak, siódmy.
7.
Kiedyś był taki film, 7 o grzechach głównych. Uuu.
O, to w ogóle tak pachnie jakoś cytrusowo.
To w ogóle jakiś dziwny zapach.
Mango i cytryna, ale czuć mango.
Tak. Mango. Bardzo owocowy.
On smakuje tak, jak są takie te piwa rzemieślnicze. IPA, APA, dupa i tak dalej. Intensywnie. Bardzo dobre. Które wyszły spod prysznica przed pójściem na Nowy Świat.
Ale no, dopisz jedzące owoce.
Czyli...
Spielberg. Spielberg. Last but not least. Dziękuję Ci, Michale. Przed nami ósemeczka. O. To jest zapach piwa.
Tak, to jest zapach piwa.
Zapach piwa.
Pierwsze wrażenie, taki zapach naprawdę piwa. <laughs> Odleżało swoje po leżakowaniu.
To może być Heniutek.
Najbliżej zbliżony do oryginału, do piwa.
Do oryginału, do takiego uczciwego piwa, znaczy uczciwego, no po prostu piwa, które ma procenty.
Mhm.
Bezalkoholowe się pije po to, żeby nie siedzieć jak głupek, jak jest się kierowcą przy kolegach, którzy piją.
Jest tutaj goryczka delikatna.
Tak, to jest...
Jest goryczka. Gdybyśmy mieli wybierać piwo, które jest najbliższe, jeśli chodzi o walory smakowe, temu pełnowartościowemu, to ósemka by wygrała od razu. Kliknijcie w dzwonek. My to robimy dla Was. Czy ja, Piotrek, czy kolega obok, Michał, wyglądamy na ludzi, którzy bezinteresownie piją w dzień powszedni przed 13 piwo bezalkoholowe?
W ogóle, że pijemy piwo.
Bezalkoholowe. Może zacznijmy od tych, które po prostu trzeba omijać szerokim łukiem i po prostu się nie nadają. Które według Ciebie było najgorsze?
Trójka.
Trójka. Absolutny dramat. Zapach fatalny, odrażający, nie zachęcający do spożycia. Numer 3.
To to? Może ono było za długo stało, bo z reguły Łomża mi się kojarzy z piwem, które jest w miarę okej, chociaż mówię, też nie jestem piwoszem. Nie no, ważne do 24 czerwca przyszłego roku.
Omijać. Zawiodłaś mnie, Łomżo Zero. Strasznie. Woda, słód i chmiel. Trójka po prostu nie. Kolejne fatalne, dwójka.
Dwójka, tak.
Niedobre, złe, fatalne. Zapach mokry karton, stary ser i skarpety.
Czyniąc długą historię krótką, nie.
Drogi Żywczyku, dołączysz teraz do swojego kolegi Łomżanina.
Na pewno jeżeli chodzi o piątkę, wydaje mi się, że tutaj jesteśmy zgodni.
Źle, napisałem źle, nie, nie.
Ja napisałem, że kwaśne i że pachnie jak dziewczyny na Nowym Świecie o 4:40 rano.
Mokry karton, kwaśne, gorzkie, niedobre, niepiwny smak. Heniek, co ty zrobiłeś najlepszego?
Heniu, Heniu.
Powiedz. No powiedz. Jak byłem młody, to przecież praktycznie byłeś moim najlepszym kompanem.
Ale już musiałem być wtedy zmęczony, że mi te dwie puszki tak smakowały, jak wracaliśmy.
Ależ emocje sięgają zenitu. Nagle, po dzisiejszym odcinku my będziemy zrywać znajomości, z którymi no byliśmy związani od lat.
Że faktycznie ta ósemka tutaj.
Więc ósemka
Znaczy, jest okej.
jest ok. Wybieramy te, które najbardziej nam smakują.
Tak, jeśli chodzi o te walory zapachowo-smakowe, to chyba najbliższe...
Oryginału.
Och, mój przyjaciel Argus.
Jest to Argus. No muszę...
Ale tutaj duże brawa, bo najbardziej piwne piwo z tych...
Tak. Odstawmy tak troszkę dalej.
Tak, to moim zdaniem ta jedynka. I później się już skupimy na najlepszy.
Tak. A później to już jest znowu przerwa i są najlepsi.
Tak.
Jedynka, czyli kwiatowy, lekka goryczka, nie urzekło mnie. I jest to Leszek i on się znajduje tutaj obok Argusa.
Leszek.
No i teraz, moi drodzy, mamy
Dylemat między czwórką a siódemką.
zapach bardzo ładny, słodki, mocno kwiatowy.
A ta szóstka też była bardzo sympatyczna.
To miejsce między szóstkę a siódemką.
Tak, ja przy szóstce mam zapisane, że pachnie ładnie i jest ok. Z kolei przy siódemce mam napisane pachnie jak dziewczyna po kąpieli przed wyjściem na Nowy Świat o godzinie 19.
Nie no, to siódemka musi być wyżej.
Musi być wyżej. Czyli poprosimy szóstkę.
Szóstkę. Cytrusowy, rześki zapach ala Ludwik. Zatecki. Zatecki.
To już jest podium, tak? Dobrze mówię?
Tak, i to jest podium.
Tak.
To jest miejsce trzecie.
Duże brawa.
Miejsce drugie, no to chyba siódemka.
Siódemka, tak.
Mango, ładny zapach, naprawdę bardzo ładny. I co to jest? To jest Okocim.
Tak. No, ważone z recepturą, nie zawiera alkoholu, bla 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 bla. To jest bardzo smaczne piwo.
I zapachowo też ok. No i tutaj jesteśmy zgodni. Numero uno.
Ja mam, że pachnie jak dziewczyny na Nowym Świecie o 21:00, smakuje jak dziewczyny na pierwszej randce.
Ach. Ach, dobrze pachnie rzeczywiście. Zapach bardzo ładny, słodki, mocno kwiatowy, super w smaku.
Tyskie!
Kurczę, no to jest właśnie to piwo.
No i pozdrawiamy Tychy.
Żeby była jasność, to zdecydowanie było najlepsze.
Tak.
Naprawdę niezłe, niezłe piwko. Znaczy piwko. Bezalkoholowe. <laughs> Piwo i oczko bezalkoholowe. Te trzy zdecydowanie najlepsze. Miejsce pierwsze Tyskie, miejsce drugie Okocim, miejsce trzecie Zatecki.
I czyściec tak zwany chyba.
Tak.
Znaczy to jest tak, jeżeli gdzieś jesteście i nie ma tych, to tutaj śmiało można sięgać po Argusa i to jest nie, Lech, przepraszam.
Lech.
Ale Argus z tych wszystkich taki najbardziej oddany smak tradycyjnemu piwu z procentami.
Tak. Więc jeżeli komuś zależy na tym, żeby piwo bezalkoholowe przypominało te z oktanami, wybierzcie Argusa, będziecie ukontentowani.
Więc te trzy w naszym teście wypadają chyba najgorzej.
Do poprawy. Adis A1, 2, 3 do poprawy.
Adin, 2,
I Łomża, Żywiec i Heniek.
3, 4. Kochani, no czuję się lepiej, bo wiem, że zrobiliśmy coś ważnego.
Czujesz się lepiej po tych testach?
No, jest impreza i zawsze jest ktoś, kto jest kierowcą albo nie może spożywać.
Albo jest zaszyty.
Co pić? Jak żyć? Jak imprezować, kiedy inni wlewają w siebie tony alkoholu, a wy musicie się obejść tylko smakiem?
No patrz, jak się ułożyło, że puszki wygrały.
Tak, właśnie, to jest ciekawe.
Tak się ułożyło.
Ale ciekawostka.
Teraz dopiero to dostrzegłem.
5 piwek, wszystkie na niebiesko, no ale to też chyba jest jakaś taka chyba odgórna polityka, że to ma być wszystko na niebiesko.
Odgórna chyba. Dziękujemy za dzisiaj. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka i sprawdźcie nasze socjale na Instagramie i Facebooku. A jeżeli Wam mało kolejnych ulanych testów, znajdują się one tutaj. A my już w tej chwili kończymy, bo będziemy dopijać to, co zostało.
<laughs> Do odcięcia!
Najlepszego. Cześć.